Kartonowy Arsenał. Numer 4, rok 2011. Mitsubishi A6M3 Zero. Zapraszam na odcinek. Pokażę, co wewnątrz tego egzemplarza. Model Mitsubishi A6M3 Zero, numer 4 z 2011 roku. Skala oczywiście 1:33. Wewnątrz egzemplarza mamy model zamieszczony w mniejszym wydaniu. Jest to model samolotu A6M3 Zero, na którym latał pilot Bosman Matt Kenji Yangajia, o ile to dobrze wymawiam. Nowa Brytania, kwiecień 1943 rok. I w takim jest malowaniu ten model. I tu mamy właśnie na pierwszej stronie to jest historia samolotu, dane techniczne, życiorys tego pilota, opis budowy, legenda, to znaczy legenda znaków, które przy danych rysunkach czy częściach są oznaczone i jak je czytać. No i oczywiście opis budowy modelu. Zamieszczono tu ponad 60 rysunków, tak zwane rendery, rzuty, które bardzo dobrze ilustrują składanie czy sklejanie modelu. Tu mamy właśnie rzut boczny, następna strona i rysunki właśnie zaczynające budowę, właśnie jak zwykle zaczynamy od wnętrza kadłuba, wręgi i wyposażenie kabiny przedziału pilota. I tu mamy właśnie wszystkie te elementy, które składają się na wnętrze kabiny. Tu na tej stronie szablony elementów, które do samodzielnego wykonania. Głównie to są wzmocnienia z drutu, tak jak wzmocnienie do podwozia. No i oczywiście wręgi. Tu są też do naklejenia na karton na tej stronie rysunki. I jeszcze właśnie pokażę dalszą część rysunków. To tu na tej stronie I ta strona, jak tu się doliczyłem, to jest ponad 60. Oczywiście, kto jest autorem tego opracowania? Opracowanie modelu Marcin Dworzecki i Marcin Grigel są autorami tego modelu. No i dobrze, i przechodzimy na strony z elementami i częściami i to jest model. Jak widzimy, tu są wnętrza i elementy do kabiny i innych elementów w innym kolorze. A tu mamy skrzydło i oczywiście drobne zdarcia lakieru, farby. Jest to widoczne. Inne takie detale. Ja to przybliżę jeszcze na ten detal. O, i tu jest bardzo ładnie to pokazane w tym miejscu. Właśnie to te ślady eksploatacyjne, czyli odpadający się lakier. Prawdopodobnie po tym skrzydle wchodził pilot, lewe skrzydło. Tu mamy również ślady na poszyciu dolnym. No i dobrze, i przechodzimy dalej na inne detale. I tu mamy właśnie też detale, już kolorystyka inna, też wnętrza kabiny. Tam były jakby wnętrza silnika. Tu są wnętrza kabiny i elementy właśnie poszycia zewnętrznego kabiny, kadłub. Tu mamy stery. Przesuwam fotel, część kołpaka, śmigła i następna strona i dalsze elementy, inne elementy, tu wewnętrzne klapy, które jakby od wewnątrz są widoczne i ta kolorystyka jest inna, części podwozia. Tu mamy właśnie też części skrzydło prawe.
I tu jeszcze, gdzie miałem? A, ta strona, tak, ta strona jest tu nadruk, ale to nas nie interesuje, natomiast na tej stronie są elementy do naklejenia. I na tej stronie mamy właśnie też elementy do naklejenia na karton. I tu są właśnie gwiazdki, na jakiej grubości karton należy podkleić. Tak się właśnie prezentuje numer 4 z 2011 roku. Kartonowy Arsenał, a w nim model Mitsubishi A6M3 Zero. Zapraszam na kolejny odcinek. Za obejrzenie tego odcinka dziękuję i w następnym odcinku numer 5 z 2011 roku. Cześć, pozdrawiam.